Na początek będziemy szkicowali taką prostą o tym równaniu. No i żeby to zrobić, to po pierwsze musimy wyznaczyć co najmniej dwa punkty, przez które ta prosta przechodzi. Pierwszy punkt możemy nawet odczytać z tak zwanego współczynnika b, bo zobacz, jeżeli byśmy sobie podpisali tą prostą o takim wzorem ogólnym, to na zasadzie porównań widzimy, że b jest równe minus cztery i to b, ten współczynnik, odpowiada za miejsce przecięcia z osią y. Tutaj mielibyśmy minus czwórkę. Przez ten punkt będzie przechodzić prosta. A teraz, żeby znaleźć jeszcze drugi punkt, przez który będzie przechodzić, możemy postąpić w ten sposób, że wybieramy dowolnego x, którego musimy wstawić, dowolną liczbę, którą musimy wstawić tutaj do wzoru. Ja sobie wybiorę liczbę dwa. Mógłbym wybrać jeden, trzy. Wybiorę dwa. No i liczę y. dwa razy dwa odjąć cztery. To jest zero. I tutaj otrzymuję punkt o współrzędnych dwa, zero, więc zaznaczam sobie ten punkcik, a następnie przez te punkty staram się poprowadzić o prostą. O, i to jest prosta L. Kolejną częścią rozwiązania, a czemu to jest z dużej litery? Zaraz to poprawię. W każdym razie kolejną częścią rozwiązania będzie sprawdzenie, czy punkty P Q R należą do tej prostej. No i robi się to w ten sposób, że jeżeli mamy pierwszy punkt o współrzędnych pięć, sześć, to weźmiemy tą piątkę, więc zapisemy, zapiszemy sobie, że x równa się pięć i teraz podstawiamy tą piątkę do wzoru funk- nie funkcji, tylko tej prostej, no ale to też można kojarzyć z funkcją liniową, prawda? No to wstawiam i liczę y. Y to się równa dwa razy pięć odjąć cztery, dziesięć odjąć cztery, to się równa sześć. Widzimy, że ta liczba to jest współrzędna y punktu P. Skoro współrzędna x jest równa pięć, y sześć, to oznacza, że punkt P musi należeć do tej prostej. Tutaj zapiszę na, albo na zielono, o, na zielono, nie? Bo to tak wiadomo, że to, że to jest ok. Należy. Teraz zobaczmy, czy punkt Q należy. Więc weźmiemy z tego punktu współrzędną x-ową i podstawimy ją do wzoru. Mamy dwa razy minus trzy odjąć cztery, to się równa minus sześć odjąć cztery, to się równa minus dziesięć. No i tak się składa, że to jest współrzędna y punktu Q, więc punkt Q należy, może tutaj zapiszę, że P należy, Q należy i teraz jeszcze sprawdźmy, czy R należy. R, współrzędna x-owa punktu R to jest minus siedem drugich.
Ok. I teraz tak. Skrócę dwójkę z dwójką. Mamy minus siedem odjąć cztery, to jest minus jedenaście. I to jest współrzędna y punktu R. Więc punkt R również należy do tej prostej. Idziemy do kolejnego przykładu.